W sobotę 25 maja w hali sportowej na osiedlu Bema w Nowogardzie odbyły się pierwsze nowogardzkie zawody dla dzieci i młodzieży poruszających się na wózkach inwalidzkich. Do sportowej rywalizacji stanęło około 20 zawodników, którym kibicowali mieszkańcy Nowogardu oraz goście specjalni Ewa Durska, paraolimpijska mistrzyni świata w pchnięciu kulą, Krzysztof Skryplonek, wicemistrz świata w kulturystyce, Justyna Sawicka, znana i lubiana piosenkarka oraz Robert Czapla, burmistrz Nowogardu. Zawodnicy podzieleni w grupy rywalizowali ze sobą w konkurencjach: slalom, tor przeszkód, strzał do bramki, bieg długodystansowy oraz rzut do celu. Pomysłodawcą zorganizowania i przeprowadzenia zawodów była Ewa Wójcik.
Sama też mam niepełnosprawnego syna na wózku i pomyślałam sobie, że skoro moje dziecko jeździ do Fundacji FAR do Szczecina na zawody lekkoatletyczne, to może by zrobić tutaj w Nowogardzie dla takich dzieciaków, żeby rodzice przeżyli coś fajnego, ekscytującego.
Zawody swoim występem uświetniła Justyna Sawicka, która wykonała piosenkę Siła.
Bardzo chętnie wspieram takie inicjatywy, ponieważ młodzież, w dodatku, która jeździ na wózkach, ma w sobie tak ogromną siłę i ogromną determinację do tego, żeby w ogóle na co dzień żyć, żeby pokonywać różnego rodzaju bariery. Nie mówię tu o architektonicznych, tylko takie życiowe w ogóle.
Chcę powiedzieć, że to nie będą ostatnie zawody, a pierwsze i zapraszamy już na kolejne. Wszystkiego dobrego!